To gówno.
Hipcio wygrał.
Kto hipopotam?
Ja.
Ja pierdolę, grubasie ty.
Jebać hipcia.
O kurwa! Ja pierdolę.
Kurwa, też się w kolce wjebałem.
Ja pierdolę ty.
Ja pierdolę, jebany hipopotam, kurwa.
Dobra.
Wypierdol się.
Nie.
Krzysiu po monetę idzie.
No tak.
Nie.
Czemu nie? Dasz radę.
Jebać...
Jebać tą monetę.
Nie no, jebać Krzysia.
Kolce trafiłem, kurwa. Wy tam u góry skaczecie. Czarek żyje.
To nie przejdzie.
Kurwo! Ty!
I tak byś tam nie wyszedł, kurwa, ty coś popie.
Wyszedłbym.
No nie, tam jest zablokowane wejście, kurwa, jakbyś wziął tą
No.
Nie.
monetę. No tak.
Da się. To się da.
Da się.
To się da.
Jak zwykle, kurwa.
To się da.
Kurwa.
<coughs> To się nie...
Da się! Ja wam mówię, da się, tylko kurwa.
Patrz, kurwa, zablokowane tam są schodki te pierdolone.
To co z tego?
No jakbyś chciał, kurwa.
Pod spodem możesz przejść.
Da się. Pod spodem da się. <laughs>
Pierdolisz, kurwa, jak zwykle farma.
Da się!
A, idź w pis.
Da się!
Ja pierdolę.
Wygrał.
Ja pierdolę.
Łatwo.
Jebać hipopotama.
Jebać.
Hipo. Ten kurwa jaką tą małpiszonę kurwa. Kurak.
To jest kurak. Niebieski.
Małpiszon, kurwa. Małpę z kurą pomylić.
Czemu kurwa deska jest liczona jako potrzebnie sprinta użyłem?
O kurwa, da się.
O kurwa!
To samo, kurwa, zrobiliśmy.
Da. A jeba.
Czarek, no zabij się, żeby punkty były.
Kurwa. Ja pierdolę!
Nie zdążyłem kurwa dokończyć.
Kurwa.
Wow, ale ktoś utrudni, kur. O chuj.
A jednak!
Winda, wracaj. Panie Mareczku.
Marek, otwórz.
Jednak utrudniło, kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę!
Mareczku.
O kurwa.
Chłopaki.
Kurwa, Krzysiu co wygrał.
O ja pierdolę!
Chuj, ostatni punkt mój.
Jebać arką. Jebać arkę, kurwa, proste.
No idziemy, kurwa. Dawajcie.
Kurwa!
No, aha.
O kurwa, ten co wskoczył w ogóle tam.
Jebany ty.
Kurwo! Nie, pierdolę. Ostatnia gra i chuj spierdolę.
O! O!
Kurwa, nie chcę.
O! O kurwa!
Oj chuj.
Owieczka, wiesz, pana, każdy zna.
Yeah. Wszyscy w jedno miejsce.
Nie. Mnie kurwa przyciągło to kurestwo pierdolone.
Jak się jebał tam.
A gdzie Aksus, kurwa? A on nie.
Ty mi nie zaliczyło, kurwa!
O, a mi zaliczyło.
Mi nie zaliczyło tego, jak się wpierdoliłem w te UFO
A chuj wie czemu.
No.
jebane.
Nie ma,
Ale
Ja
kurwa.
gówno, kurwa.
pierdolę.
No kurwa!
Kurwa. No ho!
Przyblokował mnie ćwok jebany. Nie gram, kurwa.
Nie no, o.
Masakrycznie.
Ty, pa!
O.
Kurwa, Krzysia dogoniłem.
Dogrywka mamy.
Dogrywkę macie. Idź po jetpack, oj, drugi krzyku. A nie, to już.
Już.
<laughs> O, zginął, idź po drugi jetpack.
Ja.
Krzychu, idź po drugi.
Ty kurwa, co wyjebało mnie.
I do ściany, do ściany, do ściany się doklej. O jebany.
Ja pierdolę, co przeszedł.
Ole kontruje. Pierdolony.
Ciągnął go.
Nie no.
Aha!
Kurwa!
Już chuj.
Aksela też, kurwa, nie.
Nie.
<laughs>
O nie!
Kurwa.
Skocz. Idź po drugi. A już nie trzeba.
No kurwa!
Trzeba. Idź po drugi.
Nie, nie opłaca. O jeb...
No ja pierdolę.
Mówiłem, że się nie da, kurwa.
Da się, ja tam przecież kurwa rundę temu wskoczyłem tamtędy.
Da się. Ja też tam byłem.
Oj.
Kurwa, do jetpacka.
Jest.
Nie doskoczyłem do jetpacka nawet.
Doszedł.
Jest, kurwa.
Nie no, jebać Krzysia, kurwa.
Kurwa.
Oj.